Witam Was serdecznie. Miło mi, że znów do mnie dołączyliście. Zróbmy dzisiaj ukrytego camemberta w cieście francuskim. Myślę, że świetnie się sprawdzi na nadchodzący sylwester. Do jego wykonania potrzebujemy: na początku musimy z każdego placka francuskiego wyciąć okrąg. Na dużą blachę przekładamy pierwszy placek. Na jego środek układamy camembert. Dookoła smarujemy ciasto ketchupem. Posypujemy serem żółtym, tartym i wybraną wędliną. Odrobina włoskich ziół. Na górę kładziemy drugi kawałek ciasta. Dociskamy. Nacinamy dookoła. Następnie zawijamy każdy kawałek. Na koniec smarujemy roztrzepanym jajkiem i będziemy piec w temperaturze 180 stopni góra-dół przez około pół godzinki. Camembert jest już gotowy. Teraz wystarczy naciąć środek, oderwać brzegi i delektować się smakiem. Ja dziękuję za oglądanie, zapraszam na kolejne inspiracje i życzę smacznego.